Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Stres za kółkiem może sparaliżować kandydata na kierowcę. Jak sobie z nim radzić, pokazywano w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Olsztynie. Nerwy, kłopoty ze skoordynowaniem ruchów, rozkojarzenie. To wszystko może zdyskwalifikować kandydata na kierowcę podczas zdawania egzaminu na prawo jazdy. Dlatego ze stresem i nerwami warto walczyć.
Dzień wcześniej y, położyć się spać i wcześniej, żeby rano wstać i być wypoczętym. Oraz myślę, że zjeść dobre śniadanie, bo to jednak najważniejszy posiłek dnia i myślę, że może pomóc.
W moim wypadku to myślę, że dobra muzyka, najlepiej jakaś relaksacyjna, którą na co dzień słuchamy i lubimy.
Niektórzy kierowcy twierdzą, że stres na egzaminie jest odzwierciedleniem nerwów, jakie na co dzień towarzyszą poruszaniu się samochodem. Specjaliści z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Olsztynie rozgraniczają jednak te pojęcia.
Stres na drodze bardziej wynika z sytuacji typowo drogowych. Bardziej wynika z sytuacji, które wywołują u nas frustrację, nie pozwalają nam dotrzeć na czas. Natomiast ten stres, który tutaj spotykamy na egzaminie, to jest jednak taka sytuacja, która w znacznym stopniu utrudnia osobie zdającej pokazanie się od tej najlepszej strony.
Stąd pomysł, by stres egzaminacyjny stał się przedmiotem rozmów podczas specjalnych warsztatów.
Albo instruktor nie położył wystarczającego nacisku i możemy do tego wrócić, tak? Takim zawsze y, dla mnie przykła- przykładem takiego zadania jest parkowanie.
Pracownicy ośrodka i psychologowie podczas zajęć tłumaczyli kandydatom na kierowców, że stres nie zawsze jest czymś negatywnym, a odpowiednio ukierunkowany może zmobilizować do działania.
Jest to tak zwany eustres i do pewnego progu optimum, który każdy z nas ma umiejscowiony w innym miejscu, działa pobudzająco, tak? Czyli wykonujemy lepiej nasze reakcje, bardziej zadaniowo podchodzimy, mamy wyższą motywację, tak? Natomiast już po przekroczeniu tego progu pojawia się dystres, czyli stres negatywny i wtedy nasz organizm ulega wyczerpaniu.
Warsztaty radzenia sobie ze stresem były jednym z elementów Dnia Otwartego w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Olsztynie. Odwiedzający mogli również spróbować swoich sił na placu manewrowym. Mieli również okazję skorzystać z symulatorów dachowania i zderzeń. Wydarzenie zorganizowano już po raz dwunasty.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.